I co? Jak wam minął dzień w szkole?
Bardzo dużo się nauczyłam o tym, jaki mamy wpływ na naszą społeczność. Teraz sama chciałabym pomóc i coś zmienić.
Wspaniale! Wiecie co? Razem mogłybyśmy zdziałać o wiele więcej. Możemy coś zrobić wspólnie.
Może założymy klub?
Świetny pomysł. Klub Pomocników. A jak się nazwiemy?
Co powiecie na klub pomocników Skipper i jej sióstr? <laughs> Tak, wiem, tylko żartowałam.
Hmm, sam Klub Pomocników całkiem ładnie brzmi.
Klub Pomocników z Malibu!
Klub Pomocników z Malibu! Woohoo! To od czego powinnyśmy zacząć?
Hmm. Dlaczego tu stanęłaś? Ten plac jest opuszczony od bardzo dawna.
Och, właśnie, jest na nim cała masa śmieci.
I o to chodzi. Czy was też inspiruje to do działania?
Jasne! Możemy mieć wpływ i totalnie odmienić to miejsce!
Tak!
Tak! Co można zrobić, żeby jak najlepiej wykorzystać ten plac?
Założymy ogród?
O, cudownie! Można w nim hodować warzywa. Będzie ładny i połączy naszą społeczność. Czy macie na niego jakiś konkretny pomysł?
Już wiem! Może ogród motyli! Wyobraźcie sobie, jak będzie tu pięknie!
A może niech to będzie ogród, w którym ludzie będą mogli się spotykać i urządzać imprezki. Dalej! I będą koncerty!
A może taki, w którym są, no wiecie, rośliny, owoce, warzywa, no i kwiaty.
Pamiętajcie, że Klub Pomocników z Malibu to nasz wspólny projekt. Nie musimy wybierać jednego pomysłu. Możemy je połączyć.
Ekstra!
Ale przyda nam się drobna pomoc.
Hey, hey. All right. I'm not giving up. I'm not giving up. No, I'm not giving up. No, I'm not giving up.
Udało się! Nasz społeczny ogródek jest przepiękny!
O, nie mogę się już doczekać koncertu podczas wielkiego otwarcia.
Chcecie coś zjeść?
A ja mam napoje.
Witajcie! Jako założycielki Klubu Pomocników z Malibu z radością witamy was wszystkich w nowym ogrodzie społecznym.
Oby spodobał wam się tak, jak nam podobało się jego tworzenie.
Każdy z nas może mieć wpływ na swoją okolicę.
I może się przy tym bawić!
Razem z siostrami mamy ostatnio sporo na głowie. Chelsea wyprawiła swoje wyjątkowe urodziny i założyłyśmy klub pomocników z Malibu. Więc chciałam wymyślić coś, co może być dla nas dobrą zabawą, a przy okazji może pomóc nieco naszej społeczności. Właśnie dlatego zgłosiłam nas jako dom tymczasowy dla szczeniaczka. Ale cii, nikomu nie mówcie, to niespodzianka. Ja otworzę!
Ja otworzę! Co? Nie, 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 ja otworzę!
Nie, ja otworzę!
No hej, a oto i wasze pieski. Cztery suczki dla czterech sióstr Roberts. Wow, idealnie trafiły.
Eee, co tu się dzieje?
Pomyślałam, że w ramach klubu pomocników możemy pomóc znaleźć dom dla potrzebującego pieska.
O, o, tak jak ja.
I ja też.
<laughs> Ja tak samo.
No nic, im szybciej znajdziemy im stały dom, tym lepiej. Do tego czasu będziecie idealnymi opiekunkami. To ja uciekam.
Eee, co się właśnie stało?
Najwyraźniej miałyśmy ten sam świetny pomysł.
O, spójrzcie na nie.
Tak słodkie, że nie mogę! O, nie, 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 nie. To jest jedzenie dla ludzi.
To moja przytulanka! Zostawcie mojego misia!
I co my teraz zrobimy? Pieski rozpiera energia!
Już wiem, urządzimy psią imprezkę.
<gasps> Tak! Pobawmy się z nimi, a filmik umieśćmy w sieci. Ludzie będą chcieli je przygarnąć. W ten sposób na pewno znajdziemy idealnych kandydatów na stałych opiekunów.
Zobacz, jaki śliczny tort zrobiłam dla piesków.
I zrobiłaś go z odpowiednich składników dla psów, tak?
O, zobaczcie, jak słodko wyglądają w tych czapeczkach. O.
Nie ma to jak imprezka dla piesków. Okej, adopcyjny vlog o szczeniaczkach jest już w sieci.
Świetne wieści! Impreza dla piesków to strzał w dziesiątkę. Od razu znaleźliśmy odpowiedni dom dla maluchów. Przed nimi same cudowne chwile dzięki klubowi pomocników z Malibu. Może przygarniecie jeszcze jakieś pieski do adopcji?
Bardzo chętnie, tylko może tym razem weźmiemy jednego pieska?
Tak, może. <laughs>